Witamy dzisiaj pod koniec października w gołębniku gołębi lotowych. Było kilka pytań gdzieś tam w międzyczasie, jak się gołębie pierzą na tą chwilę. Młode te z tego roku, gdzieś tam z wcześniejszych lęgów, które po lotach zostały. W tej chwili w większości przypadków są na jednym piórze, znaczy w zasadzie mają wyrzucane ostatnie piórko. Część z nich okrywy pierzyła drugi raz, te, które się wypierzyły wcześniej, te pierwsze tak naprawdę. Myślę, że no gołębie raczej te, co zostały po lotach, w większości przypadków są, tutaj też jest jedno piórko, w większości przypadków są gołąbkami dłuższymi i większymi. Natomiast no, był tutaj u mnie niedawno kolega, serdecznie pozdrawiamy Tomasza. Trochę było chwilę czasu, żeby porozmawiać, pogadać. W ogonach jeszcze gdzieś dorastają ostatnie pióra. Natomiast no, skrzydełka są na takim etapie, jak widać. Gdzieś ostatnie piórko. No powiedzmy u 90% tych gołębi, gdzie niegdzie jest to przedostatnie pióro. Generalnie upierzenie, myślę, że jakości zadowalającej. Tomek jak je oglądał, to mówił, że za bardzo się nie ma do czego przyczepić. Pióro fajne, elastyczne, upierzenie jedwabiste. Tutaj idzie ostatnie piórko. Też upierzenie jedwabiste, więc można być zadowolonym generalnie. Karmę jedzą, tak jak już kiedyś wcześniej wspominałem, pierzeniówkę na pół pomieszaną z karmą tą, co została po lotach. Gołębie lotniki dorosłe, które jeszcze chowały późne młode, są na przedostatnim piórze, bądź na ostatnim też, czyli to pierzenie tak naprawdę tu już dobiega końca, mimo że nie było jakoś specjalnie poganiane. Natomiast no, środki stosowane z jakąś regularnością.
Środki stosowane z jakąś regularnością. Tu jest akurat ta roczna, która tutaj najlepiej sobie radziła na ostatnim piórku. Tutaj się pierzą równo. W dwóch w zasadzie przypadkach tych gołębi starszych, które gdzieś tam się przycięły, widoczne są jakieś delikatne zmiany na lotce drugiego rzędu, któreś pióro jest tam przypalone. No ale to czasami tak się zdarza. Generalnie w gołębniku aktualnie jest nieposprzątane. Nieposprzątane, natomiast obrócimy sobie zaraz ekran. Spróbujemy bynajmniej. Natomiast no kał wygląda mniej więcej tak. Jest puch, są kuleczki. W tej chwili mają lekko zielonawy odcień, bo gołębie dostają trzeci dzień akurat aktualnie antymykotrich od pana Marka Wośka z Animaru, bo zostało to po lotach. Ale generalnie większość produktów to jest cały czas Centrum Zdrowia, tak jak to było wcześniej. Gołębie wyglądają dość dobrze. Kąpane przeważnie raz w tygodniu. Z dodatków no to tak regularnie, praktycznie zawsze poniedziałek, wtorek dostają. Tutaj są późniaczki też. One sobie praktycznie cały dzień korzystają z wolności. Już tam jest dwa mniej, bo jastrząb zjadł. Tutaj są te gołębie z rozpłodu. Generalnie też są praktycznie wypierzone. Produkty. Produkty dostają tak jak dostawały, czyli praktycznie zawsze poniedziałek, wtorek jest to diarowet z mykowetem, tam te zasypki z Centrum Zdrowia wymieszane. Wymieszane i tak jak to było wcześniej, tak to jest. Jurka lotniki. Jurka lotniki.
czyli jego ulubieńcy. Akurat ci ulubieńcy z tymi śmiesznymi, krótkimi dzióbkami na tych samych produktach też są na ostatnim piórze. Mimo że tutaj chowały jeszcze młodego jednego teraz w tej chwili. Pióra mają tak samo dobre jak te gołębie z rozpłodu, jak te gołębie lotowe i te gołębie z rozpłodu pocztowe. No mówię, poniedziałek, wtorek dostają ten mykowet, diarowet, kokciwet, pulmowet, to wszystko razem wymieszane. Dostają też przeważnie raz, dwa razy w tygodniu zakwaszacz. Karma z dodatkami jest tylko na jedno karmienie dawana, nie daje więcej. I to już jest tak od dłuższego czasu. Raz w tygodniu kwiat siarczany też do tego dochodzi. Najczęściej zwilżana karma jest kombiwetem albo adenowetem, bo też go trochę zostało. Jak nie idą te rzeczy, to idzie miks warzywny. Jak nie miks warzywny, to jogurt naturalny bądź maślanka. Na wieczór to sobie zalewam, to sobie wpiję i rano tą karmę rozbiję, rozkruszę i idzie. No i w zasadzie to tyle, tak? Stare lotniki na razie nadal zamknięte. Oblatywane są tylko późniaki. Jak się w pełni wypierzą, podobierają się tam do reszty w pary, bo na razie nie są rozdzielone. Większość ma półki obrane. Zaczniemy je powoli, powoli z powrotem uruchamiać. Raz w tygodniu wypuszczać, dwa razy. Zobaczymy, jak czas pozwoli. Tak, żeby one też tam sobie trochę mogły polatać. Taki jest plan. W rozpłodzie w zasadzie już końcówka porządków. Zostało jeszcze tam, nie wiem, 5 gołębi takich, nad którymi się mocno zastanawiam. No i pewnie zmienią dom na korzyść tych gołębi, które gdzieś tam prawdopodobnie jeszcze być może, jak dobrze pójdzie, dwie sztuki dowędrowały. Lotniki z Supercupa od Rafała Składowskiego. Też serdecznie pozdrawiamy. Dzisiaj odebrane naprawdę fajne gołąbki. Swoje loty zrobiły. Czy coś z nich będzie, zobaczymy. No i oczywiście do rozpłodu wędruje półrodzeństwo tego pierwszego lotnika. Jest ich tutaj w zasadzie, no są dwa po ojcu, dwa po jednej siostrze, dwa po drugiej siostrze. Czyli no tutaj coś sobie dobierzemy, więc to miejsce i tak się w rozpłodzie zapełni. No i może się jeszcze na aukcji uda coś tam na Super Cupa, jedną, może dwie sztuki. Jak się nie uda, to też nie ma bólu, bo i tak tych gołębi tutaj trochę jest. Natomiast no jest to już teraz też znaczna część tych gołębi moich. W tym oczywiście ta 12. lotniczka z Super Cupa pójdzie do rozpłodu, jej siostra.
Będziemy próbowali coś z tego uhodować, tak żeby w przyszłym roku już też no, trochę więcej z tej rodziny tam wysłać gołębi. Jak tam się to wszystko dobrze ułoży, to być może będzie to 10 sztuk nawet. No i zobaczymy wtedy, czy mówię, czy to był przypadek tylko, czy nie, czy te gołębie sobie dadzą radę. No i w zasadzie teraz ten okres martwy tak zwany, czyli najważniejszy w zasadzie. Gołębie się spokojnie będą pierzyć, dopierzać w zasadzie. No i gdzieś tam pewnie za jakiś czas, jak już to będzie wszystko, jak to się mówi, w pełni zmienione, będziemy się zastanawiać nad ewentualnymi kuracjami. Prawdopodobnie w tym sezonie zrobimy gruntowne czyszczenie po prostu, żeby mieć spokój z tym wiosną, bo no jednak te sezony, które gdzieś tam kiedyś coś się osiągało, ta jesienno-zimowa kuracja była przeprowadzana, czy były zdrowe, czy coś w wynikach wychodziło, czy nawet jak nie wychodziło, to było to robione i później był, można powiedzieć, spokój, więc pewnie w tym roku będzie podobnie. A czy jakiś z tego będzie lepszy efekt, czy nie, nie wiem. Na pewno to, co doszło, no to tutaj trochę się u młodych poszerzył wylot powietrza, bo jednak to powietrze słabo krążyło. Doszedł też jeden kominek u góry, przy czym on tutaj dojdzie na pewno też jeszcze jeden kominek, bo ten, który tutaj jest zamontowany, no jeszcze mógłby działać troszkę lepiej. Zobaczymy, jak to zda egzamin u lotników. Raczej nic się nie zmieni, być może u wdów też założymy kominek. Jest parę tych gołąbków, w sumie 20 kilka sztuk na spis się szykuje, klaruje. Może jeszcze coś doleci, chociaż teraz jakiś dolot to pewnie większy kłopot niż pożytek, bo to no, musowo na kwarantannę by musiało trafić. A z tych późniejszych gołębi, które zostały, tak jak na przykład tutaj ciemny bądź ciemna, a im brakuje tam do wyrzucenia jeszcze 3 piórka, także one spokojnie, dopóki się wszystko nie wypierzy, to będą na dobrej karmie, cały czas tak samo robione. Do wody jodamin eliksir i jakaś tam sól do kąpieli na tą chwilę i naprzód. Zobaczymy, czy jeszcze jakieś zmiany będą przy gołębniku, czy nie, nie wiem. No za bardzo nie planuję, aczkolwiek może jakaś bojlera lepsza, trochę większa, fajniejsza.
Może i nie. Także to by było tyle. Jakby ktoś tam miał jeszcze jakieś pytania, dwie osoby tam się odezwały. Gdzieś to, co mogłem, to coś tam powiedziałem. Dużo rzeczy, których nie robić, jest w materiałach. Może kilka rzeczy, które warto zrobić, też jest, ale to już każdy sobie musi ocenić. Na pewno no wyniki mogłyby być dużo lepsze, ale jest jak jest. Zobaczymy, jak będzie nadal. Jakieś tam nadzieje są, natomiast czy coś się uda z tego wszystkiego wyciągnąć, czy będę potrafił, to się okaże. Także na razie pozdrawiamy, pewnie dłuższy czas też nic się nie pojawi, no bo za bardzo w sumie nie ma o czym mówić. Może pokażemy te gołąbki, jeżeli coś tam się uda wylicytować, to co doszło do hodowli. I tyle w tym temacie. Jakbyśmy kogoś gdzieś odwiedzali, to może coś nagramy, ale na razie nie ma takich planów. Nie ma za bardzo na to czasu. W listopadzie tego czasu będzie jeszcze mniej, także no cóż, no gołębie muszą sobie radzić sobie same, ale myślę, że w tym okresie to spokój też jest im potrzebny. Także pozdrawiamy serdecznie i dobry lot.